Wreszcie prawidłowy koń jest przy talerzówce, aczkolwiek on z nią ma leciutko. Jedziemy spokojnie sobie 13 na godzinę, a spalanie w tej chwili pokazuje na poziomie 3-4 litrów. Teraz 3,6, 3,7. No zobaczymy, jak będzie wychodzić całkowite spalanie, bo włączyłem sobie tutaj pomiar. Póki co mamy zrobione 2 hektary i spaliliśmy na tych 2 hektarach 10 litrów, więc 5 litrów na hektar, bardzo fajny wynik, jak na takiego konia, tak? No i dosyć sporą maszynę z tyłu. Talerzujemy dosyć płytko jednak, no bo głównym celem jest wymieszanie wapna z resztkami pożniwnymi, żeby to nam fajnie się rozłożyło. Nie chcemy tego za mocno mieszać z glebą, bo no, prawdopodobnie będzie to się siane. Oczywiście kukurydza będzie siana, tak? Tutaj już dobrych parę ładnych lat jest kukurydza w monokulturze. I tutaj, słuchajcie, będzie prawdopodobnie siane striptillem. No znaczy tutaj, no wszystko, jeżeli się uda, to większość będzie siana striptillem. Może nie wszystko w pierwszym roku, żeby też przetestować swój wyrób. Ale myślę, że większość będzie jednak striptillem posiana. No ze względu też na to, że to jest oszczędność nawozu, tak? Bo tam można sobie trochę z dawki zejść, nie zmniejszając potencjalnego plonu. Zawracam sobie na wale. Niby producent nie zaleca, tak? Takiej jazdy na uwrociach. Ale słuchajcie, ile to łożyska później wymienić, tak? Bo to chodzi głównie o łożyska, które pewnie szybciej się zużywają, ale ile to wymienić łożyska? A tak jest, no trochę wygodniej można by powiedzieć, pracować z taką właśnie jazdą na wale.
No i teraz przyszedł czas na drugą działkę. Ta jest większa, ta jest 5,5 hektarowa, tamta była 2,5 hektarowa. Sobie od razu nową ścieżkę zrobimy. To jest ta działka, o której co roku w sumie mówiłem, że ma być fotowoltaika, to jest dzierżawa, że ma tu być fotowoltaika i tak nie wapnowaliśmy, nie inwestowaliśmy mocno w tą działkę. Ale ostatnio się okazało, że jednak na razie nie będzie tej fotowoltaiki. Takie czasy niepewne, że chyba nie będzie tego robił, więc zrezygnował z tej wizji póki co i mówi, róbcie na razie śmiało tą ziemię, więc nawieźliśmy trochę wapna, bo trzeba było trochę poprawić już pH. No i dzisiaj to talerzujemy, tak. Już jak widzicie, brakuje wąsa. Mamy grudzień, więc już mogłem go zgolić. Lecimy, talerzujemy. Już teraz podniosłem sobie prędkość na 14, nawet na godzinę. Spalanie praktycznie się nie zmieniło, no 4, 4,5, coś takiego i tutaj wychodzi. Zobaczymy, no dzisiaj zrobimy. Dzisiaj robię tylko jakby te działki na razie, na których tu jesteśmy. I wracam na gospodarstwo, może jeszcze po drodze zahaczę jakąś działkę, bo dzisiaj mamy jeszcze zrobić rękaw jeden po sąsiedzku jakby. Dla tego rolnika, który tam przez tą przystawką naszą teraz pracuje, a którą nam pożyczył. I też jeszcze musimy sporo wapna wywieźć, tak? Jeszcze mamy do wywiezienia minimum 75 ton wapna. Prawie 80, bo tam na samochodach po 26 było. Tak, no to prawie 80 ton wapna jeszcze mamy do wywiezienia. To wywieziemy raczej jednego dnia. Mamy to na polu wysypane. Dookoła mamy około 40 parę hektarów do nawiezienia. Tak? Tak, 40 parę hektarów do nawiezienia, z czego 10 hektarów to jest te pole, które w tym roku kupiliśmy. Tam te wapno pójdzie w dawce, można powiedzieć, podwójnej. Tam mamy około 50 ton wapna Nordkal.
I 25-26 ton kredy węglanowej. Więc nie wiem jeszcze, czy może po 2,5 tony Nordkalka rzucić na te nowe pole, czy może tej kredy węglanowej gdzieś tak z 1,5 tony. No zobaczymy jeszcze, jak to będzie wychodziło. No na razie zapowiada się fajnie, jeśli chodzi o to nowe pole, ale to o tym powiem, gdy już będziemy na miejscu. Ziemia jest delikatnie umarznięta, zresztą widać po takich, no ale to ile to jest? 2-3 cm. Czasami gdzieniegdzie taka warstwa się zdarzy, ale ogólnie bardzo ładnie jest uprawione. Nawet gdzieś tam, gdzie widać, żeby na przykład jakaś łodyga stała prosto, no to ona nie stoi, tylko po prostu leży, ona jest podcięta, nic z tych rzeczy. Więc ładnie jest uprawione, ale powiem wam szczerze, że popełniliśmy jeden błąd, tak, zrobiliśmy przy zakupie tej talerzówki. Mogliśmy wziąć inny wał, bo lepiej sprawdziłby się tutaj wał na tandemie, ceownikowy bodajże. To byłby na pewno ciekawszy wybór. No a tak, no nie jest źle, ale to te skrobaki trochę się nie nadają może do tego wału, bo fajnie czyszczą, fajnie oczywiście jest wał czysty nawet na gleb, nieważne jaka gleba by była, on fajnie to przeczyści, ale gdy się trafiają kamienie, a no u nas jest sporo takich kamieni, to po prostu te zęby są wyginane albo nawet łamane, no spójrzcie, tutaj nie ma, więc to jest jeden z takich minusów, nie? Dlatego też jest tutaj co drugi tylko już ten ząb, ten skrobak i no po prostu gdzieś na mokrym, jak już jest mniej tych skrobaków, no to miejscami potrafi się zaklejać, ale nie jest źle, nie jest źle naprawdę, nie ma na co narzekać. To jest po prostu jedna rzecz, którą byśmy teraz wymienili, ale wały nie są wieczne, po prostu gdy nadejdzie na nie czas, no to sobie je wymienimy i wtedy będzie dokładniej, bardziej idealna ta nasza talerzówka. Chociaż i tak nie jest źle. No i słuchajcie, mamy dożynki. Tutaj tato jedzie talerzować. My jedziemy robić ten rękaw, o którym mówiłem. Przede mną w oddali widać wujek jedzie z pakowaczką, ja z przeładowczą.
No i dzisiaj mamy dożynki, tak naprawdę wcześniej były już u siebie, a teraz już tak naprawdę cała kukurydza jest zakończona. No już raczej nigdzie nie będziemy dla nikogo kosić, więc sezon 2022 kukurydziany prawdopodobnie można uznać za zakończony. No i pakujemy ostatni rękaw w tym roku. Tutaj też u rolnika dożynki dzisiaj będą. Więc i my dzisiaj, i on dzisiaj na dożynkach, także tak się fajnie złożyło. No i w sumie on 3 rękawy, my 3 rękawy. Więc tak się dogadaliśmy, można by powiedzieć, w tym roku. No, już 4 przyczepy wsypane chyba na... No, 4. Więc jeszcze jakieś 10 i na dzisiaj będzie wszystko.